Maliny są bardzo dobre w pielęgnacji skóry zarówno od środka, jedząc je, jak i od zewnątrz w postaci świeżego kosmetyku. Wpływają na syntezę włókien kolagenowych i elastynowych, które odpowiadają za nasz młody wygląd, więc działają anti-agingowo i rozjaśniająco. Dlatego dzisiaj przygotujemy maseczkę do twarzy z malin i miodu. Potrzebujemy do tego garść malin, które rozgnieciemy. Może być widelcem albo tłuczkiem. Do rozgniecionych malin dodajemy łyżkę miodu, jedną lub dwie łyżki jogurtu kokosowego i całość dokładnie mieszamy. Powstaje nam odmładzająco rozjaśniająca maseczka do twarzy, która poprawi owal twarzy, wygładzi skórę, zregeneruje ją i sprawi, że będziemy wyglądać młodziej. Na koniec dodajemy około łyżki siemienia lnianego. Nakładając maseczkę na twarz, można ją delikatnie przemasować. Wtedy siemię lniane delikatnie spilinguje skórę. Z połączenia wszystkich składników uzyskujemy bardzo przyjemną, aksamitną konsystencję. Maseczkę można nakładać również na inne partie, na przykład na dekolt, szyję i dłonie. Są to partie, które oprócz twarzy starzeją się najszybciej. Jest to domowy, prosty i szybki sposób na rozświetlenie i odmłodzenie skóry. Pozostałą niezużytą ilość maseczki możemy przechowywać w zamkniętym słoiczku w lodówce i najlepiej zużyć kolejnego dnia. Wyjmujemy wtedy maseczkę schłodzoną, co będzie na skórę działało jeszcze lepiej.